Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy sobie kraść na prywatnych serwerach, bo ja tutaj dodaję losowych jakichś ludzi. Dzisiaj sobie będziemy na ich prywatach kraść, tylko żeby ownerzy nie joinowali. Uuu, ile tu się zrobiło tych serwerów? Dobra, dobra, everyone is welcome, dobra. Najpierw, czemu to jest gruz? Dobra, wiesz co, joinuję na serwer gościa, który jest jakąś podróbką. Dobra, nie no, pierwszy serwer, tutaj na hello, pierwszy serwer na hello, witamy, pierwszy serwer, hello. Dobra, okej, nigdy nie nagrywam w sumie, jak dołączam do Steal a Brainrot, bo mi się to długo ładuje i no tak, ale po prostu mam lagi, nie? No zobaczymy, co nam się uda ukraść na pierwszym serwerze. Jak nic nie ukradniemy, no to widzowie, w następnych odcinkach będziemy kraść na publicznym serwerze. Dobra. No i jak mówi, u la la, a. Typowy gościu jak ja. <laughs> Stary, po co ty? Nie rozumiem, dobra. Foltyn, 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 Foltyn jakiś wszedł. Dobra, co oni mają tutaj? A to słabe jest. Co to jest? Dobra, czyli tak. Kradamy się. Planujemy się. Tak, steal, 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 steal. A nie, bo za 4 sekundy.
Triplito tralaleritos.
No. Foltyn. Ile tu jest tych? Ja nawet nie zauważyłem, ile tu ich jest. Co jest grane? Foltyn ma skina jak Foltyn dosłownie. Czemu oni tu joinuje milion typków, kurde, jak ja joinuję? Dobra, walka tutaj, walka tutaj idzie ostro. Foltyn. Proszę bardzo, Ragdola. I Tiny. Mrówką będziesz, Foltyn. Znaczy, ja nie chcę obrażać Foltyna. Foltyn jest fajny, nie? Tylko. Dobra, dobra, czyli tak to się robi. Działko. Gdzie trochę zamulam w tych.
Triplito tralaleritos.
Triplito tralaleritos. Ile tu ludzi joinuje? Co jest grane?
Morph, balon, ragdoll, ragdoll, jumpscare, jumpscare. Ile tu ludzi joinuje? Co jest grane? Co tu w ogóle ludzie mają? Dawaj mi to szybko. No, co to jest jakiś... Nie, dobra, ja nie wiem. Jak ktoś joinuje, to oni... Patrzcie. I to jest właśnie... I to właśnie widać, że oni... No widzicie, oni nic nie mają w bazach. I gdybym ja miał coś w bazie, to by już naprawdę... Oni tylko tu się kumulują, mówią: chłopaki, chłopaki, teraz wchodźcie na ten... No, teraz wchodźcie na ten serwer, bo tutaj ktoś gra. No i patrzcie, Foltyn znowu wszedł. Foltyn. Foltyn. Ja muszę dzisiaj coś ukraść, taki mam challenge. Foltyn, mam taki challenge, że muszę coś dzisiaj ukraść. No 11 sekund. Bo na publikach tak nie ma, ale tak jest na prywatnych serwerach, widzowie. Że musicie czekać. Balona mu damy.
Triplito tralaleritos.
Please. Please. Daj mi to stylować. Jest, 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 jest. Essa, essa, essa. Ukradliśmy, ukradliśmy, widzowie. Tylko teraz nie wiem, czy mam to przerzucić na alt konto, czy dalej kraść, bo to jest i tak słabe, ale chociaż mam w indeksie, no dobra. Więc teraz sobie wezmę sobie, będę joinować na mój serwer. Albo... I to jest jakaś mafia! Co to jest? Co to jest, powiedzcie mi? To jest jakaś mafia, kurde, 5 osób. Ale mafia! Ja nie mogę, co oni wszyscy online są? Dobra, i tak tego nawet nie chcę, więc dobra, kolejny serwer. Będziemy dołączać teraz. I zobaczymy, czy ktoś tam wejdzie. Napiszcie, widzowie, czy chcecie więcej, jak joinuję na kogoś prywatne serwery, bo naprawdę tam ludzie kumulują sobie mega mocne brainroty. Więc napiszcie w komentarzu więcej takich odcineczków. Nie wiem, na publiku, nie wiem, 10 łapek do góry pod tym filmem, to na publiku będę kraść. Ale tak, 87 tysięcy na sekundę, no. Fajny brainrot, o. O. No już tu jakaś mafia się dzieje. Co to jest za mafia jakaś? Dobra, możecie sobie to ukraść. Tylko poczekajcie, czy to jest owner? Czy to jest owner? Czy to jest... A, to jest owner. No to jest Aha.
Dobra, gościu, ty nie wiesz, kto tutaj z tobą jest. Tutaj jeszcze Funcio z tobą jest. Dobra, i teraz. No co tu się dzieje? Dobra, weź mi tego Tripiritosa, Tralaleritosa. A nie, bo to jest słabe. Co on tu ma? Quesadilla. Ile to daje? 3 miliony, no to spadamy z tego serwera. Dobra. No to akurat było słabe, widzowie. No sami przyznacie. 3 miliony, znaczy no brainrot, którego ukradłem, to też jest słaby. No ale Quesadilla, miałam Quesadilla, nie chcę, nie chcę. Dobra, kolejny serwer, moi mili państwo, to będzie serwer. To będzie serwer. Co oni są online, czy co jest grane? Gruz, kolejny serwer będzie. To jest taki youtuber, jak ktoś nie wie. No i tak, oni, nie wiem, oni są 24 godziny na dobę online, czy co? Znaczy, no wiem, że jest 13, ale no w sumie o tej porze wszyscy są online. Dobra, ale no naprawdę jakaś. Nie wiem, co tu się odwala. Dobra. Joinowaliśmy na ten serwer. I okej, czy tutaj ktoś będzie, czy bez reakcji żadnej? Czy bez reakcji żadnej będzie, czy zobaczymy. Ja z kalendarza adwentowego muszę sobie odebrać coś. Uuu, Festive Lucky Block. Dobra, to do opening. No to nie dzisiaj. To po odcinku sobie odbiorę, bo nie chcę, żeby ktoś mi ukradł Festive Lucky Blocka. Sobie na opening zostawimy. Napiszcie w komentarzach, widzowie, czy chcecie opening. A ja spadam z tego serwera, bo tu nikogo nie ma. Totalnie, bo ja muszę wszystkie serwery obejść dzisiaj. Także tak, dobra. Dajmy serwery. I okej. No będziemy kraść. Dobra, następny serwer. Dobra. Coś grałem w serwerze mojego. No co to jest za mafia? Dobra, dzisiaj tego nie zdążymy, ale okej. Ja będę joinować tutaj, albo nie, bo ja mam jakiegoś brainrota. Dobra, joinujemy tutaj, widzowie. No, napiszcie w komentarzach, czy chcecie kolejny odcinek, jak, nie wiem, na serwerach kolegów jestem. No bo tak. No ogólnie tak, ja teraz dołączam do serwera prywatnego. To co to jest jakaś mafia dosłownie ludzi. Dobra, czy... Ulala, dobra, ktoś jest, ktoś jest. O, on joinował. Lucky joinował. Lucky co ma w bazie?
Co on ma? Tripi, tropi, tropa, tripa. Wychodzimy. Nudy. Dobra. Widzowie, no napiszcie w komentarzu, czy chcecie ten filmik, czy, znaczy, czy chcecie, jak dłużej siedzę na tych serwerach prywatnych. Na jednym serwerze, albo zróbmy taki challenge, że na jednym publiku muszę siedzieć. No tutaj jakiś typ sobie gra, ale nie wiem. Dobra, tutaj gra, no to teraz ten. No ale tak, widzowie, ja już zaraz będę kończyć ten odcinek, więc nie wiem, czy nawet tutaj zdążę coś pokazać, ale jak coś ukradnę mocnego, to ja wam powiem. Więc tak, nie. No, dołączamy tutaj na ten serwer. No i tak, widzowie, stawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, jeżeli byście udostępnili ten film dalej, to też by było bailando, z góry każdemu dziękuję. I tak, i widzowie, no, ja się będę z wami żegnać na tym serwerze prywatnym, także cześć, na razie i pa!